Proszę się ułożyć. Okay. Hej, hej kochani! Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co dla wielu książkoholików, moli książkowych yy, wydaje mi się jest tak jakby kolebką ich yy, powstania i ich yy, miłości do książek. Coś, co też w moim przypadku było tak jakby yy, tym yy, pierwszym miejscem, z który, w którym miałam styczność z książkami i do którego przychodziłam po książki. Mówię tu oczywiście o znanej wszystkim bibliotece, w ogóle o bibliotekach. I dzisiaj chciałabym na ten temat sobie trochę porozprawiać, yy, powiedzieć Wam, dlaczego ja na przykład dalej wolę chodzić do bibliotek niż kupować sobie własne książki. Oczywiście to wszystko w towarzystwie yy, cieplutkiej herbatki, bo tutaj za oknem to jest po prostu yy, może nie masakra, bo ja lubię święta, lubię w ogóle zimę i lubię, jak jest dużo śniegu, ale w tym roku akurat nas zima bardzo w obficie go nasypała. Także ja mam cieplutką herbatkę z cynamonem. No i zrobimy sobie po prostu takie książkowe pogaduchy przy herbatce. Dobra herbatka. Pierwszą rzeczą, pierwszym takim punktem i powodem, dla którego ja ogólnie wolę biblioteki od no, sklepów z książkami, księgarni, antykwariatów i w ogóle kupowania książek. Oczywiście bardzo lubię kupować książki i każdy z książkoholików, moli książkowych uwielbia to robić, ale są pewne ograniczenia i jest to numer, y, punkt numer jeden, czyli oczywiście fundusze, y, pieniądze. Y, I na przykład jak ktoś lubi kupować książki, jak ma y, ku temu właśnie y, sposobność, y, ma te pieniądze, żeby je wydać, to dobrze. Y, Ja nie chcę się stawiać w roli też strasznie ubogiego człowieka, bo nie jestem, ale mm, często mam tak, że boję się kupować książki, yy, jeśli nie do końca czuję, że mi się spodobają, a ja mam właśnie taki problem, że yy, no mało co mnie tak porywa, że o, muszę to na pewno przeczytać. E, oczywiście no, uwielbiam książki, ale tak ciekawią mnie, ale to nie jest coś takiego, że koniecznie chcę mieć to u siebie na półce. I też się często boję, że e, przeceniam książki, na przykład jak po okładce, bo ja, czy ja jestem wzrokowcem i jak widzę ładną okładkę, to automatycznie interesuję się, e, co to za historia jest. No wiecie, ale często jest tak, że okładka jest piękna, a treść jest taka sobie średnia. I właśnie tego się boję, że Dam się złapać na tą pułapkę i wydam pieniądze, no może nie w błoto, bo tę książkę przeczytam i e, o ile nie będzie to straszny chłam, to mm, będę się cieszyć z tego, że ją przeczytałam. Ale u siebie na półce takie swoje własne książki lubię mieć y, takie, które mają naprawdę ogromne dla mnie znaczenie. Dlatego ja tak średnio jestem za kupowaniem książek tak hurtowo, jak niektórzy to robią i mają wielkie biblioteki. A drugie to po prostu no, fundusze, które no, nowe książki są fajne, piękne, ale i też drogie, co nie? Nie wszystkich na to stać. Może kiedyś będzie mnie tak stać, że będę sobie mogła codziennie chodzić, kupować jakąś książkę. Ale to już nie będzie to samo niż wybieranie sobie na przykład tak jak teraz przejdę do biblioteki i tam idzie się, nie wie się co się chce. Ja często mam tak, że nie wiem co ja chcę tak naprawdę sobie wypożyczyć, albo mam milion pomysłów na to, a dopiero potem w bibliotece chodząc sobie, przeglądając, wybieram co ja bym chciała. Też pani bibliotekarka sprawdza mi, które książki są dostępne, które nie. No, które nie są dostępne, no to potem muszę sobie kupować, jak naprawdę chcę je przeczytać. Ale często w bibliotekach jest tak, że nawet stare książki, takie z niezaładną okładką, mogą skrywać naprawdę piękne te piękne wnętrze, piękne wnętrze. I też chodząc do bibliotek nie sugeruję się tymi ładnymi okładkami, tymi niezniszczonymi, tymi nowymi, tylko ogólnie chodzę sobie po jakimś dziale i przeglądam. Tam mnie, w bibliotekach jest mniejszy wybór książek, mi się wydaje. I często są też starsze książki, których na przykład w no, Empiku nie ma, bo w Empiku ciągle coś nowego, ciągle jakieś nowości są. I rzadko spotka się tam jakieś klasyki, które nie są tak strasznie popularne, jak na przykład Małe Kobietki, czy coś tam Duma i Uprzedzenie. A w bibliotekach często właśnie takie starsze książki są, a ja takie starsze książki lubię czytać, zwłaszcza zimą. I często mam też takie poczucie, że wędrując między tymi półkami w bibliotece odkrywam tak jakby różne światy, jakoś tak ta atmosfera, gdzie no, szczerze powiedziawszy, u mnie w bibliotece nie za wiele osób przychodzi i jak ja przychodzę, to jestem tylko ja, no i pani bibliotekarka. No i jest się tak samemu w tym świecie, tak e, czuję się tą tajemniczość, tyle tych historii, które czekają na półkach, żeby je poznać, a w sklepach, w księgarniach, o ile nie są jakieś takie antykwariaty czy księgarnie yy, no, kameralne, Choć miałam przyjemność być w takiej w tym roku w Gdańsku, w Gdańsku? Nie, w Gdyni. E, naprawdę piękny antykwariat. Chyba antykwariat, właśnie taka księgarnia. E, Vademecum chyba. E, jeśli ktoś właśnie z Gdyni albo z okolic i tam był, to pewnie wie, gdzie to jest. E, to właśnie w tych empikach, tych takich księgarniach, na przykład w galeriach, gdzie dużo ludzi e, przechodzi tam, nie ma tej takiej prywatności, żeby przystanąć sobie, popatrzeć na książkę. Zwłaszcza jak ktoś jest taki nieśmiały albo no aspołeczny, to właśnie nie ma takiego spokoju, żeby sobie stanąć spokojnie, przeczytać, bo ktoś już za nim stoi, żeby obok stoi i żeby tę książkę drugą wziąć i też przeczytać i zobaczyć. I no w bibliotekach jest tak kameralnie i coraz mniej mi się wydaje ludzi chodzi do bibliotek. Możecie mi napisać, czy wychodzicie właśnie do bibliotek, czy wolicie kupować te książki, bo mi się wydaje, że ludzie odchodzą coraz bardziej i na rzecz kupowania po prostu książek, potem ich sprzedawania, co też często widuję na Vintedzie. No i też widuję to, że ktoś po prostu przeczyta albo kupi i nawet nie przeczyta, bo piszą tam ludzie, że nie przeczytali jej, nawet nie czytana nowa książka do sprzedania. A w takim razie po co kupować, skoro się tego nie czyta? No, też trochę taka głupota, co nie? Ja jak już kupuję, jak wybieram książkę do kupowania, no to jestem nastawiona na to, żeby ją przeczytać. To jest też takie e, wtrącenie, można by powiedzieć, bo nie cały taki punkt. A punkt numer dwa, który w sumie się trochę z tym wiąże, to ekologia, czyli takie e, no mniejsze marnotrawienie tego papieru, zużywanie tych drzew. E, no jak się, idzie się do biblioteki, no to te książki tam są e, w liczbie, każda, każdy egzemplarz pojedynczy, albo nie wiem, tam e, po dwa egzemplarze, no rzadko się to zdarza. I to zazwyczaj jest z lekturami szkolnymi, że więcej jest egzemplarzy. Mm, ale właśnie jest coś takiego, że e, choć dużo jest tych książek, to nie jest taki nawał i też, no to jest książka, którą się pożycza i potem się oddaje i ktoś inny też może z niej korzystać. A jak się tę książkę kupuje, to już stoi na półce, przeczyta się ją, można robić read, można y, dalej sobie do niej wracać, ale przynajmniej mam takie ja wrażenie, że jest tak jakby y, Większe to marnotrawienie tych drzew i tego wszystkiego. Też nie, żeby nie obrażać tego, że się wydaje książki czy coś takiego. Oczywiście to jest dobre wszystko ten, ale to trzeba robić z umiarem. Jak ktoś nagminnie kupuje garściami, garściami, pudłami, dużo książek kupuje, to mi się wydaje, że ta ekologia jest już taka trochę zachwiana. Też oczywiście rozumiem, że autorzy chcą zarabiać na tych książkach, żeby je kupować, ale tu jest tak, no, ta, sama też jestem autorką i też z tego punktu widzenia dla mnie jest lepiej, jeśli ludzie kupują, ale z tego odniesienia bardziej czytelniczego i tego, żeby dbać o to środowisko, żeby, żeby jeszcze w tym ekosystemie jakoś funkcjonować, który już jest, uważam, jest mocno za, zaburzony, to czasem mam poczucie winy kupując książki, że właśnie e, tak jakby niszczę też ten ekosystem, ale to może być takie moje dziwaczne odczucie. Albo po prostu można w zamian za to, że się kupuje książki, sadzić drzewa. Też miałam raz taki pomysł. Ale to już jest sprawa indywidualna, każdy ma swoje sumienie, każdy inaczej to widzi. Może ja też nie jestem ekspertem w dziedzinie właśnie ekologii, ale to jest takie moje osobiste odczucie, że jeśli nie jestem do czegoś przekonana, jeśli mam kupić tą książkę, a potem być z niej niezadowolona, yy, oddawać ją komuś innemu i tak jakby sprawiać, że ten nakład yy, będzie książek jeszcze większy i będzie ich jeszcze więcej i więcej się tego, tych drzew, tych kartek będzie się zużywać, no to wolę sobie pójść właśnie do biblioteki czy pożyczyć od kogoś, ewentualnie odkupić od kogoś, kto już tak jakby przeczytał tą książkę albo jakby stawił tam. To też jest związane z ceną, bo jak się kupuje używaną książkę, to też ta cena jest mniejsza. Także to z takiego czytelniczego punktu widzenia. A właśnie z punktu widzenia autora, no się chce, żeby te książki się sprzedawały i zarobić też coś na tym. Także to jest taki trochę pod moim względem kontrowersyjny temat, kontrowersyjne w ogóle pojęcie, bo z jednej strony chciałabym, żeby tych książek produkować mniej, a z drugiej strony chcę zarobić, ale to już jest takie moje wahanie pod względem tego, jak ja osobiście, personalnie to czuję. Także nie zwracajcie na to uwagi i y, możecie sobie swoje myśleć, a ja będę myśleć swoje. No i trzecia rzecz i wydaje mi się, że w sumie najważniejsza, a też łącząca się z tym, że zamiast książek kupowanych, które są nowe, nieużywane, bierze się z bibliotek te, które no już ktoś czytał i ta książka ma już swoją duszę. Też Pamiętam, że był właśnie taki cytat, że książki mają duszę, coś tam. <laughs> E, tak przez mgłę to pamiętam, bo dawno ten cytat coś czytałam takiego. Ale ja się z tym zgadzam, że książki właśnie mają duszę i jak są takie nowe, nieużywane, co prawda możemy nadać im tą duszę, ale tylko ona będzie tak jakby dla nas. I to też pod względem tego, żeby rozważyć sobie, wybierać co chcemy przeczytać, co jest dla nas ważne. Ewentualnie przeczytać sobie skądś z biblioteki czy pożyczoną i potem sobie własną książkę kupić. Ja na przykład tak mam, że o, coś znajdę w bibliotece, to muszę sobie na pewno kupić. Albo pod takim tematem, który bardzo nam podchodzi, z którego mamy pewność, że będziemy yy, tak jakby zadowoleni, który będzie trafiał do naszego serca. Yy, też nie namawiam nikogo, żeby no, brać z bibliotek, a nie kupować. Yy, to, tak jak mówiłam, jest do każdego z Was rozważenia, yy, bo każdy czuje inaczej, każdy ma inne podejście, inne zdanie. Yy, tutaj w tym filmie oczywiście to jest moje zdanie i dzielę się z Wami nim. Może ktoś też jakieś swoje ma przemyślenia na ten temat, no to napiszcie mi w komentarzu. Ale chodzi mi o to, że ja mam przynajmniej takie odczucie, co już mówiłam w którymś filmie, jak on się nazywał. A już wiem, ja, hmm, czy dorastamy do książek? Właśnie o to mi chodziło. Właśnie tam na podstawie Tolkiena opowiadałam to. To właśnie ja przynajmniej tak czuję, że te książki z bibliotek mają swoją jakąś duszę, swoje już taki, e, jakąś historię. To też tak może trochę głupio zabrzmieć, ale czuję taką więź, choć nie wiem, kto wcześniej to czytał, to czuję taką więź z poprzednimi czytelnikami tej książki i tego, że oni się też mogli tak samo cieszyć jak ja z tej książki albo ją przeżywać. E, takie duchowe połączenie z resztą świata. E, ja przynajmniej mam takie e, odchyły. E, takie właśnie dziwne myślenie, że e, tak bardziej duchowo podchodzę do tych książek z biblioteki. E, też treść ta zawarta, nieraz pobrudzone kartki czy coś. Widać, że to ktoś używał, że to nie jest już takie estetyczne i e, to jest zmora wielu właśnie książkoholików, że brudne kartki czy coś tam, czy ktoś na przykład jak się bardziej z tych lekturowych książek bierze, że ktoś już coś tam podkreślał, dla kogoś coś było właśnie ważne. Nawet jak nie są takie lekturowe książki, to widziałam, że były podkreślane zdania. I tak ma się trochę wgląd w to, jak ktoś czytał, choć się nie wie, kto to był. Takie dzielenie się tym dobrem literatury z innymi.
Tak właśnie ja do każdej książki podchodzę jakoś tak emocjonalnie, duchowo. No, większość z nas chyba tak ma. Dlatego do, do mnie ta najbardziej ta dusza przemawia książki, że no chociaż jest ona jakaś taka pobrudzona, czy podniszczona, czy ktoś tam rozerwał kartkę, chociaż zawsze mnie to boli. Yy, ale różne rzeczy się zdarzają. Ja też często y, czytam książki przy jedzeniu, przy piciu, właśnie z herbatą, y, czy po prostu jak coś nawet robię w domu, to z książką od razu. Y, także czasami zdarzy mi się te książki pobrudzić, czy zagiąć róg. Mm, ale wtedy widać, że ta książka jest używana, że ona jest czytana, że jest dobra, bo się ją czyta. A im bardziej książka ma starte te brzegi, druk, wszystko, im bardziej jest y, właśnie podniszczona, tym jest, według mnie to jest taki wyznacznik dobra, że jest taka ciekawa, że jest taka dobra, że wszyscy ją chcą czytać. Nie, to jest takie y, moje odczucie i mój punkt y, pojmowania tego wszystkiego, odbioru. Także te trzy punkty są takie e, jakby kluczowe dla mnie przy e, wyborze między właśnie biblioteką a e, właśnie księgarnią, antykwariatem czy czymś takim, czy empikiem, no. <laughs> Tam to jest naprawdę duży przemiał tych książek i tego wszystkiego. E, to kusi, bardzo kusi, e, ale właśnie te kwestie no, niechybne, pieniężne, o których nie chcę narzekać, bo to jest kwestia sporna, co nie? O pieniądzach się nie rozmawia. Też właśnie ten przemiał ludzi, co ja na przykład nie lubię zatłoczonych sklepów. No i ta dusza książki, że nie wiesz, czy książka jest dobra, bo jest nowa na półce i no nic się z nią nie dzieje, jest piękna, bardzo ładna, ale nie ma tego takiego w sobie czegoś, co ma książka zniszczona. Nie wiesz, czy jest dobra, bo jest nowa i niezniszczona i nikt nie czytał i się nie wie, czy jest dobra. Ja się właśnie boję trochę tego zawodu. Że książka może być taka sobie średnia. No zawsze ja powtarzam, że o, książki są dobre, cokolwiek do czytania jest fajne, uwielbiam czytać wszystko, yy, ale warto czytać takie książki, które yy, coś zostawiają po sobie w naszym życiu, które po trochu tam mikroelementami swoimi w duszy zmieniają nas i sprawiają, że patrzymy trochę szerzej na świat, yy, tymi takimi bardziej mądrymi oczami. I w ogóle z taką radością, z taką y, wdzięcznością za to, że się w ogóle żyje, że się może czytać te książki, y, bo no nieraz nie wszyscy mają możliwość tego. Y, A to też kontrowersyjny temat, nie będziemy go po- poruszać, bo ja tu rozmawiam w sumie tylko o książkach i o około książkowych tematach, a to no, ktoś inny może o tym porozmawiać, albo sami sobie możecie o tym pomyśleć. Także mm, herbatka już w większości upita. Ja porozmawiałam sobie na temat właśnie bibliotek i kupowania książek. Temat y, uważam za wyczerpany, przynajmniej jak na razie z mojej perspektywy. Może jeszcze coś kiedyś y, w tej kwestii mi się rzuci i porozmawiamy sobie o tym. Może właśnie stworzę sobie serię, w której będę przy herbatce opowiadać o książkach i takich przemyśleniach książkowych. Mm. Możecie mi napisać, czy jesteście za, czy nie. Podzielić się czymkolwiek chcecie ze mną w odniesieniu do tego odcinka, czy do jakichś swoich przemyśleń, innych, jakby... Mm. Jeśli cokolwiek macie mi do powiedzenia, no to podzielcie się z tym. Ja będę za to bardzo wdzięczna. Również będę wdzięczna za łapki w górę, jeśli Wam się ten film spodobał, jeśli spodobało Wam się to, co ja tu mówię. No i za subskrybowanie mnie, jeśli tego jeszcze nie robicie, bo właśnie planuję więcej takich rzeczy robić, takich przemyśleniowych. Jeśli też ktoś lubi tak sobie rozważać nad książkowymi rzeczami i w ogóle nad życiem, no to możemy sobie rozważać nad tym razem. No, a ja odkładam już tę herbatkę i żegnam się z Wami. Yy, dziękuję za to, że byliście tu i życzę Wam miłego dnia, tygodnia, miesiąca, yy, miłego życia, żeby Was ten śnieg nie zasypał, yy, żebyście jakoś dotrwali do świąt. No i w ogóle wszystkiego cudownego. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia. Cześć!